17. kolejka pierwszej ligi grupy C i mecz, który nam otwiera tę serię AZS AWF Warszawa kontra SMS Płock. Udział w turnieju mistrzy w tym sezonie dalej jest emocjonujący i będziemy czekać aż do końca sezonu na rozstrzygnięcia, a bramkę na 1-0 w tym spotkaniu zdobywa Katarzyna Pożoga. Lemiech. Chrapusta. Zostawiona piłka Kozak, teraz Lemiech. Nieporozumienie z Katarzyną Pożogą, to jest strata i to jest momentalna kontra. Amelia Kawka pokonuje Alicję Klarkowską. I takie właśnie błędy są dość istotne, jeśli chodzi o wynik tego spotkania. Leśniak, Szczepanek i zostawiła tę nogę Klarkowska, ale jeszcze dobitka skuteczna Amelia Kawka i teraz słyszymy dużą radość. Zając, Zakrzewska. Wiktoria Zakrzewska skutecznie, Oliwia Suliga po raz kolejny pokazuje, że jest bardzo sprawna. Kozaki! Oliwia Suliga jest murem nie do przejścia w ostatnich minutach, tak to trzeba określić. I mamy znowu akcję dla Płocka. Zdziebłowska, Szczepanek, świetne zagranie, ale tego samego nie możemy powiedzieć o tym ofensie. I teraz kolej kontra dla gospodyń. Jeszcze raz Oliwia Suliga! Zawodniczki AWF-u osaczyły Natalię Kos. Rzut z dystansu, odbija piłkę Alicja Klarkowska. I mamy kontrę dla AZS-u. Wiktoria Zakrzewska podaje do Lasek. Jagoda Lasek praktycznie w narożnik bramki. Na razie tylko te trzy zawodniczki uczestniczą w tym ataku pozycyjnym. Patrycja Kozak 11-8 i okazuje się, że to wystarczyło. Natalia Stala, Leśniak ma troszkę miejsca i jest rzut. Pokonana Alicja Klarkowska 11-10. Części gry Zdziebłowska zablokowana. Piłkę ma teraz Patrycja Kozak. Zagrywa do Marty Musiał, ale nic już z tego nie będzie. Czasu jest za mało i 13-11 mamy taki rezultat po upływie pierwszej połowy tego meczu. Ale tu raczej nie ma większego znaczenia. Jest szansa na 14-13 i tak też się stało. 33 minuta. Najpierw Kinga Lemiech. Piłka po jej dłoniach się odbiła, a później schwytała ją Julia Zając. Teraz Chrapusta! Akcja pojedyncza. Jesteśmy na połowie akademiczek. Leśniak, Nikola Leśniak! Pięknie to zrobiła rozgrywająca SMS-u Płock, zdobywając nie tylko bramkę, ale także grę w przewadze przez najbliższe 2 minuty. Ono nie dało bramki, ale dało przynajmniej rzut karny i zobaczmy. Kinga Lemiech kontra Oliwia Suliga, poprzeczka, znowu Lemiech, jeszcze raz Suliga, ale mamy kolejną karę, tym razem w szeregach drużyny z Płocka.
Kozak, Chrapusta, Magdalena Chrapusta, ale wcześniej ta asysta Patrycji Kozak była świetna, 20 do 16, ale może być zaraz do 17. Jest szansa na rzut z prawego skrzydła, skuteczny rozgrywającej SMS-u Płock. Jesteśmy teraz właśnie na połowie drużyny przyjezdnej. Pożoga świetnie przelobowała Oliwię Suligę. Jest trafienie numer 22 dla akademiczek. W tym spotkanie także ma się czym pochwalić. Lemiech, Kozak tym razem nie ma rzutu. Chrapusta, ale trafiła w rękę Oliwii Suligi, która od razu podaje do Szczepanek. Oliwia Szczepanek pokonała kilkanaście metrów i zdobyła bramkę ku radości ławki rezerwowych SMS-u Płock. Tego spotkania wpuścić je z nowymi siłami. Tak właśnie jest w przypadku Jagody Lasek, która pojawiła się na lewej stronie. Jest 24. bramka. Natalia Stala. Jeszcze raz Szczepanek! 25 do 23. Oliwia Szczepanek. Szczepanek. Stala. Bramka! Jest 26 do 24. Natomiast te trzy oczka zostają tutaj w Warszawie. AZS AWF Warszawa po trudnym i, co by nie mówić, wymęczonym pojedynku wygrywa z SMS-em Płock, ale minimalnie 26 do 25.